Bo my do Unii Europejskiej wchodzimy jako państwo, jako naród z ponad tysiącletnią tradycją. Tysiąc lat! Daliśmy im tysiąc lat historii doświadczeń Polski, a oni nam mówią, wasza demokracja jest niedoświadczona. Są starsze i bardziej doświadczone, dlatego przepisy prawa powinny być stosowane u was inaczej. No jakiś żart.
Dominik Tarczyński w zdecydowany sposób krytykuje unijne elity, które mimo własnych problemów z korupcją próbują narzucać Polsce standardy praworządności. Z charakterystyczną pewnością siebie i ostrymi argumentami demaskuje hipokryzję Brukseli, wskazując na ich niekonsekwencje i podwójne standardy. Dynamiczna narracja, poparta solidnymi przykładami, sprawia, że przekaz jest niezwykle angażujący i skłania do refleksji nad rzeczywistymi intencjami unijnej polityki. To obowiązkowy materiał dla każdego, kto chce zrozumieć kulisy europejskich rozgrywek politycznych. Zapraszam do oglądania.
Czy praworządność powinna być strzeżona, oceniana? Bo to jest oczywiste. Na to się zgodziliśmy i oczywiście praworządność powinna być pilnowana, strzeżona, obserwowana. Problem w obecnej sytuacji polega na tym, kto będzie decydował o tym, czy dane państwo członkowskie jest praworządne, czy nie. Co jest głównym problemem, szanowni państwo? Głównym problemem jest to, że do tej pory ta grupa trzymająca władzę, o której mówił pan poseł, a więc de facto skrajna lewica, która ma większość, mówiąc wprost, skrajna lewica niemiecka, to byli przedstawiciele największych sił politycznych, którzy oceniali praworządność w Polsce. I patrząc na ostatnie wydarzenia, to byli łapówkarze. Mówiąc wprost, to nie jest ocena polityczna, ponieważ ci ludzie, którzy oceniali praworządność w Polsce, którzy przygotowywali rezolucję przeciwko Polsce, przypomnę, było ich trzydzieści sześć, ci ludzie zostali aresztowani za korupcję. Co więcej, ci, którzy mieli nalot ostatnio na siedzibę własnej partii w Brukseli, coś nie do pomyślenia w Unii Europejskiej.
Niedobrze jest o tym mówić.
Niedobrze bardzo. Można mówić o, o korupcji w innych państwach, ale nie w siedzibie partii Europejskiej Partii Ludowej, którą rządził Donald Tusk. I okres, który jest kontrolowany przez prokuratorów z Belgii, to także okres rządzenia przez Tuska w I P L-u, Europejskiej Partii Ludowej. A więc stawiamy się, a więc ch- właściwie chcieliby nas postawić w pozycji tych, którzy są oskarżani przez aresztowanych lub już z, z nakazami aresztowania lub aktami oskarżenia, Chcą, aby łapówkarze, i jest podana kwota w przypadku I P L-u, chodzi o początkowo siedemnaście tysięcy euro łapówki, szefa, który był, człowieka, który był szefem kampanii I P L-u, prawą rękę Webera, szefa największej, największej frakcji teraz w Parlamencie Europejskim. A więc dochodzi do sytuacji, w której oszuści chcą oceniać naszą praworządność. Łapówkarze, złodzieje i oszuści. Co więcej, nie tylko na skali Komisji Europejskiej, ale ja jako członek Komisji Śledczej w Parlamencie Europejskim, Komisji do, do spraw Pegasusa, zasiadałem z Ewą Kaili, wiceprzewodniczącą, która była członkiem Komisji Śledczej, która została aresztowana z milionami euro za łapówkarstwo. Okazuje się, że to nie było sześćset tysięcy euro, to nie było półtora miliona euro, ale jak się okazuje w, w, w nakazie aresztowania to było piętnaście milionów euro łapówek. I ta wiceprzewodnicząca parlamentu, zasiadająca w komisji śledczej parlamentu, wskazywała Polskę palcem, opluwała Polskę, obrażała, pomawiała. Bo jako pierwsza po wyborach w dwa tysiące piętnastym roku, jako posłanka, zawnioskowała o uruchomienie artykułu siódmego przeciwko Polsce, bomby atomowej. A więc głównym problemem, z którym my teraz się mierzymy, to jest problem bardzo podstawowej uczciwości. Uczciwości funkcjonowania organów ścigania. Co więcej, szanowni państwo, i to trzeba powtarzać, ta zasiadająca w komisji Pegasusa została zatrzymana dzięki takim narzędziom jak Pegasus, bo dzięki temu były na to dowody. Ale ona oponowała i atakowała Polskę, mówiła, że jesteśmy autokrytarnym, w ten sposób mówiła, autorytarnym i te inne nowomowy się pojawiały, żeby dyskredytować demokratyczny wy-, wyrób, wybór Polaków. I problem polega na tym, że musimy podkreślać, kim jesteśmy jako Polska w Unii Europejskiej, co wnosimy. I to jest to, o czym mówił pan prezes wczoraj, aby się nie wstydzić mówić, jaką mamy wartość. Bo my do Unii Europejskiej wchodzimy jako państwo, jako naród z ponad tysiącletnią tradycją. Tysiąc lat! Daliśmy im Kopernika, daliśmy im Jana, Jana trzeciego Sobieskiego, daliśmy im Jana Pawła drugiego, daliśmy im Chopina, daliśmy im Marię Curie Skłodowską, daliśmy im tysiąc lat historii doświadczeń Polski, a oni nam mówią, wasza demokracja jest niedoświadczona, są starsze i bardziej doświadczone, dlatego przepisy prawa powinny być stosowane u was inaczej. No jakiś żart.
A więc kiedy zderzamy się z rzeczywistością, która jest jakimś absurdem, to musimy reagować w sposób zdecydowany. I niestety nie do końca jest tak, że potrzebna jest zgoda, ponieważ ta soft power, używanie rezolucji miękkiego prawa, kreuje rozwiązania, które omijają decyzje państw, omijają nawet referenda i są wprowadzane w praktykę bez, bez ich przeprowadzenia. I to soft power, te rezolucje są bardzo ważne. Kończąc, dlaczego, dlaczego te rezolucje przeciwko Polsce powinny być uchylone i będziemy o to wnioskować? Rezolucją uchylającą. Dlatego, że prawo stanowione w Unii Europejskiej nie może być prawem stanowionym przez łapówkarzy i złodziei, a to oni to pisali, oni to projektowali, oni to pokazywali i za to powinno to wszystko być uchylone. Na zakończenie, szanowni państwo, jest nas tutaj kilka tysięcy. Żałuję, że T V N w żaden sposób nie zdecydował się transmitować tak ważnego wydarzenia, w którym bierze udział tak wielu Polaków. Kilka tysięcy ludzi, faktycznie jak w ulu. Żałuję. Żałuję też, że Trzaskowski czy inni, których zachęcałem i zapraszałem do debaty, boją się. Chociaż proponowałem po angielsku, oni wykształceni, atrakcyjni, młodzi, ale jednak odmawiają. Nie bój się, Trzaskowski, zapraszam. Porozmawiamy. Bez ośmiu gwiazdek, bez wulgaryzmów, ale na podstawie danych. Porozmawiajmy, Rafale, o danych. A dane są takie i wielkie kłamstwo, jakich wiele, ale podam jeden przykład, jest tego, jak traktowane są w Polsce kobiety. To jest wykres przemocy wobec kobiet w Unii Europejskiej i nie tyle. Tutaj nowoczesna Unia, proszę, a tutaj zacofana według nich Polska. My kobiety szanujemy, szanujemy. A gdyby ktokolwiek, i powiem to bardzo jasno, gdyby ktokolwiek odważył się na, jak, na jakąkolwiek, na jakikolwiek akt braku szacunku wobec kobiety, to uwierzcie mi, znając prezesa, byłby to jego ostatni dzień w partii. A więc, a więc podsumowując, nie dajmy się wkręcić w kłamstwa, opierajmy się na danych. Bądźmy dumni i pewni tego, co wnosimy do Unii Europejskiej, bo bezpieczeństwo, przecież to Ursula von der Leyen po tym, jak cały system nielegalnej migracji, podziału kwotowego upadł, to Ursula von der Leyen w swoim wystąpieniu na temat stanu Unii Europejskiej wyszła i powiedziała: We should have listened to Poland. Powinniśmy słuchać Polski. Ale nie słuchaliście. A więc trzeba powtarzać, słuchajcie Polski, przyglądajcie się danym, bądźcie dumni jak Polska. Dziękuję.
Panie pośle, to ja w takim razie jeszcze jedno do, dopytanie mam do pana.
Bo taka refleksja mi się narodziła, jak pana słucham. To znaczy, my jesteśmy w pewnym sensie już bardziej europejscy niż ta Europa, do której tak bardzo chcą, żebyśmy zmierzali. Pewne praktyki były w Polsce.
No Chopin pisał etiudę rewolucyjną wtedy, kiedy Polska była zaatakowana, już wtedy alarmował. Oni jeszcze wtedy nie wiedzieli tak naprawdę, na czym polega tego typu reakcja artystyczna. No nie będę już wspominał o bardzo przykrych doświadczeniach jeszcze z tego wieku belgijskich, jeżeli chodzi o zoo, które mieli, no i doświadczenia różnego rodzaju. Nie będę do tego nawiązywał.
Dobra, to wszystko rozumiem, ale mi chodzi o coś trochę innego. O skuteczność Polski na arenie międzynarodowej, o skuteczność Polski w Brukseli, bo być może my to robimy źle, bo patrząc na te ostatnie wydarzenia, jak pan sam zresztą wspomniał, no kiedyś u nas na przykład proceder łapówkarstwa w Polsce był częstszy. Teraz praworządność...
Mówi pan o okresie, mówi pan o okresie rządów głównie S L D, czyli komunistów z P Z P R u, lata dziewięćdziesiąte, początek dwutysięcznych. Tak było, teraz już tak nie jest.
No tak, ale my teraz próbujemy w dyplomację, jesteśmy według zasad, które gdzieś tam zostały opisane, praworządni jednak. To może powinniśmy jednak spróbować tego, co tam działa, czyli łapówkarstwa.
No nie, były takie sugestie, były takie sugestie, ale chciałbym powiedzieć, że to łapówkarstwo i to, co nas teraz oburza, ta grupa trzymająca władzę, to w siedemdziesiątej, siedemdziesięcioletniej historii parlamentu, czy historii Unii Europejskiej, to jest tylko jakiś moment. To wszystko padnie jak z domek z kart. Dlaczego? Dlatego, że nasza praca, nas, posłów, ona nie jest bardzo widoczna w działaniach zakulisowych, ale spędzamy bardzo dużo czasu na spotkaniach, na, na rozmowach z naszymi przyjaciółmi i sojusznikami w Europie. I proszę zauważyć, jaki trend w Europie się teraz zaczyna. Widzimy wyniki wyborów we Włoszech, panią Meloni. Widzimy sondaże i zapowiedzi tego, co się dzieje z hiszpańskim Voxem. Widzimy, co się działo, co się dzieje, jeżeli chodzi o szwedzkich demokratów w Szwecji. Widzimy pierwsze sygnały z Estonii. A więc to, co lewactwo zrobiło z nielegalną migracją, przecież to, to otwarcie granic, upadek systemu migracyjnego jest faktem, spowodowało odwrócenie się od tej idei. Oczywiście nie w całości, to jeszcze trwa, bo kadencja trwa, ale uważam, że wyjście z Unii Europejskiej, teraz trzaśnięcie drzwiami jak obrażone dziecko jest błędem, ponieważ to my jesteśmy ro- rodowitymi Europejczykami, to my dbamy o tą wspólnotę od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej, jak powiedział święty Jan Paweł drugi, i oni przenikną, są momentem, a wartość wspólnoty, wymiany handlu, usług, wolnego przepływu mieszkańców jest wartością. Współpraca jest wartością, trzeba o nią walczyć i lewactwu tego nie oddać. I naszym zadaniem jest to, aby Komisja Europejska, która będzie już niebawem, i nowy parlament, który będzie już niebawem, był parlamentem, który szanuje podstawowe wartości, a więc prawo rzymskie, filozofię grecką, etykę i kulturę chrześcijańską.
Nie tylko wiarę chrześcijańską, ale to, kim jesteśmy, czym jest jak nasze jestestwo w całym tego słowa znaczeniu. A więc moja e, prognoza dla Europy jest taka, że odwrócenie od lewactwa, powrócenie do korzeni, docenienie tradycji i Wielka Polska. Jestem tego świadomy, dumny, czekamy na efekty.
Kiedyś rozmawiałem z jednym ekonomistą, z, podob- z podobnymi uwagami i pytaniami rozmawiałem kiedyś z pewnym ekonomistą i zadałem mu pytanie, co Polska w zasadzie może zrobić.
Jedno słowo.
No i jakby tu byliśmy zgodni, że wyjść z Unii nie możemy, bo nam nie będziemy mieli z kim handlować. Europa dowali nam takie cła, że biznes w Polsce po prostu padnie. Powiedział, wyjść nie możemy. Co najwyżej doprowadzić do rozpadu.
Nie, nie, uważam,
Wtedy to by się opłacało.
Niekoniecznie.
Natomiast wyjście z Unii Europejskiej absolutnie nie, nie opłacałoby się nikomu.
uważam, że nie. Uważam, że absolutnie nie. Nie, ale proszę mi uwierzyć, że wspólnota jest wartością, a to, że wąska grupa trzymająca władzę w, w krótkim okresie czasu tą władzę zdobyła, chociaż bardzo też krucho, w parlamencie widzimy głosowania, różnie to bywa, nie powinno doprowadzić do zniszczenia projektu, który w obecnym świecie, to znaczy w wielkiej konkurencji między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, e, postawi nas w trudnej sytuacji. Jeżeli chcemy budować wielką, silną Polskę, nie tylko gospodarczo, ale to, o czym wczoraj słyszeliśmy na panelu związanym z kulturą, pani dyrektor Instytutu Adama Mickiewicza, no wspaniale mówiła o tym, w jaki sposób to miękkie wpływanie przez kulturę buduje pozycję Polski na świecie. I robimy wielką rzecz, przy czym proszę pamiętać, że jesteśmy państwem, które jest między dwoma płytami tektonicznymi, między Rosją i między Niemcami. I kiedykolwiek Rosja albo Niemcy na przestrzeni wieków poruszały się, to Polska była ofiarą. Teraz wychodzimy z tego momentu siedemdziesięciu lat komuny, która niszczyła trzy pokolenia. Mentalnie, finansowo, kulturowo i w każdym innym wymiarze.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!